Co gdyby Pożeracz Światów nigdy nie został przebudzony? I jeszcze przed rozpoczęciem koniecznie zostawcie subskrypcję, bo to was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. No i lecimy po dziesięć tysięcy do końca maja, może się uda. Wbijmy to jak z trzysta P w górę, no i dziękuję jeszcze wszystkim wspierającym i już zaczynajmy. Więc tu macie komentarz widza, który podsunął pomysł na ten odcinek. No i zacznijmy sobie od początku. Więc raczej jedynym powodem, dlaczego Pythor nie obudził Pożeracza Światów, to brak jednego lub więcej ostrzy. Więc załóżmy, że ninja udałoby się zdobyć przynajmniej jedno ostrze, no i ukryliby je gdzieś albo spalili w tym wulkanie z pierwszego sezonu. Chyba to się nazywało Góra Zniszczenia, coś takiego. Więc tak, Pythorowi nie udało się obudzić Pożeracza Światów. W takim razie ninja nigdy nie musi dawać złotych broni Garmadonowi, więc wtedy nie stworzyłby on mega broni, a przez to nie mógłby naprawić perły przeznaczenia i stworzyć czarnej perły. A prawdopodobnie gdyby nie moc Garmadona, no to wężonowie po prostu by się go nie posłuchali i by zostali wraz ze Scalesem. A jeśli już o wężonach mowa, no to pewnie pamiętacie, jak znaleźli oni grobowiec kamiennej armii, no tylko oczywiście w tym scenariuszu kamienna armia nigdy by się nie przebudziła. A armię z kamienia obudził jad Pożeracza Światów, więc dlatego właśnie, jakby ktoś nie pamiętał. Po sezonie pierwszym albo podczas sezonu pierwszego, no wiecie, no Pożeracza Światów nie ma. No i wydaje mi się, że ninja by z łatwością wężonów po prostu pokonali. Więc bardzo możliwe, że wsadziliby ich z powrotem do grobowców albo do więzienia, więc w ogóle nie ma mowy o tym, żeby ktokolwiek znalazł ten grobowiec kamiennej armii. No ale oczywiście nie wiem, jak to mogłoby wyglądać. Dobra, wróćmy do Garmadona. Gdyby nie czarna perła, to Garmadon raczej nigdy nie dostałby się na Mroczną Wyspę. Oczywiście istnieje prawdopodobieństwo, że i tak po jakimś czasie by ją odnalazł po prostu, no ale żeby było ciekawie, jednak załóżmy, że nigdy mu się to nie udało. W takim razie w zupełności na chwilę obecną wykreśla nam to sezon drugi. Nie ma ani kamiennej armii, Mroczny Władca siedzi dalej na Mrocznej Wyspie, a Garmadona ninja byliby w stanie pokonać bez jakiegokolwiek problemu. Też trzeba wspomnieć o tym, że Lloyd dorósłby w normalnym tempie, bo jednak Garmadon nigdy nie ożywił Grandala, przez co po prostu nie musieli używać tej dziwnej mikstury. I jestem pewien, że ominąłem naprawdę wiele pomniejszych detali, więc jeśli coś wyłapiecie, to po prostu napiszcie w komentarzu. Lecąc dalej, to sezonu trzeciego też by nie było, bo Mroczny Władca, jak już mówiłem, dalej jest na wyspie. Sezonu czwartego też by nie było, bo ninja popłynęli na wyspę Chena tylko dlatego oczywiście, żeby odnaleźć Zane'a, a skoro ten się nie poświęcił w sezonie trzecim, to dalej jest z nimi oczywiście w drużynie, no chociaż Chen zawsze mógł wymyślić by coś innego. Sezonu piątego również by nie było, bo Moro nigdy nie wydostałby się z przeklętej krainy. I sezonem szóstym jest problem, bo niby Klaus dalej jest na wyspie, no ale wiecie, dalej mógłby tą lampę odnaleźć, bo jaki to problem po prostu z wyspy popłynąć i poszukać, jakby i tak tej wyspy raczej nikt nie pilnował, oni tak po prostu ich wysłali, ale raczej tam żadnego <laughs> patrolu nie było, no bo jednak tam statki se pływały i tak dalej. No ale wiecie, tak naprawdę to każdy mógł tą lampę odnaleźć. Więc tak, sezon siódmy wydarzyłby się, no tak samo by po prostu wyglądał. I sezon ósmy, Harumi po prostu nigdy nie byłaby zła, bo Pożeracz Światów, no nie zostałby nigdy uwolniony, Przez co nie chrzciłaby Garmadona, a Garmadon oczywiście dalej by pewnie żył, więc synów Garmadona nigdy by nie było. Sezonu dziewiątego również by nie było, no bo po prostu nie mieliby się jak tam dostać do krainy Oni Smoków. Sezon dziesiąty sam nie wiem, czy oni by wtedy powrócili, czy też nie. Pewnie oni by i tak kiedyś przyszli, ale no sam nie wiem. No i od sezonu jedenastego aż do teraz raczej by się wszystko wydarzyło tak samo. Gdyby Pożeracz Światów nigdy nie został przebudzony, to Ninjago zmieniłoby się nie do poznania. No i to właśnie lubię w starszych sezonach, jakby wydarzenia się ze sobą łączą i mają naprawdę na siebie duży wpływ. Oczywiście w nowszych sezonach też takie coś się dzieje, ale jest to o wiele mniejsza skala i w ogóle mniejszy wpływ na wszystko, więc no to mogliby na tym popracować. A jeśli chcecie zobaczyć, co wydarzyłoby się, gdyby Garmadon nigdy się nie poświęcił, to koniecznie kliknijcie w ten film.